On jest miliarderem, ona jest sprzątaczką, której on nigdy naprawdę nie widział, ale to, co odkrył, śledząc ją po pracy, wywróciło jego życie do góry nogami. Subskrybuj kanał, aby śledzić takie emocjonujące historie i nie zapomnij zostawić lajka, aby dalej oglądać. Michał Kowalski trwał bez ruchu za kierownicą czarnego Volvo, ukryty w cieniu, jakby sam stał się jego częścią. Silnik dawno już zamilkł, światła były wygaszone, a szyby opuszczone ledwie na tyle, by wpuścić dźwięki nocnego świata. Ciche, ledwo wyczuwalne, niepokojące. Jego wzrok nie odrywał się od kutego żelazem portalu rezydencji w Konstancinie Jeziornie. Miejsce to tak dobrze strzeżone, że przez sześć lat nikt, z wyjątkiem jego samego, nie przekroczył bram bez wyraźnej zgody. A jednak ona to zrobiła. Eliza Nowak. Drobna sylwetka w służbowym mundurku, z dwoma ciężkimi torbami, z którymi walczyła przy każdym kroku, jakby próbowała nie tylko pokonać odległość, ale i czas. Michał patrzył na nią, jakby widział ją pierwszy raz. Nie przez pryzmat funkcji, lecz przez to, co ukrywało się między gestami, cieniami pod oczami i drżeniem dłoni. Myśli kotłowały mu się w głowie. Czy to była kradzież? Zniknięcie zapasów? Błąd w systemie, który przeoczył? A może coś gorszego? Zdrada. Jego serce zabiło szybciej, ale nie ze złości. Pojawiło się coś znacznie bardziej niebezpiecznego. Ciekawość. Nieznośnie rzadka emocja, której nauczył się unikać jak choroby. Bo ciekawość burzyła struktury, nad którymi pracował całe życie. A jednak wysiadł z auta. Zasunął płaszcz, ręce głęboko w kieszeniach, twarz przybrana w spokój, który był tylko maską. Szedł za nią ostrożnie, nie wydając dźwięku. Znał ten sposób chodzenia, szybki, ale nie wzbudzający podejrzeń. Tak poruszała się osoba, która wie, że nie powinna być widziana, ale która musi dotrzeć tam, gdzie jeszcze nigdy nie była. Albo była zbyt często. Szli długo, aż dotarli do stacji Metro Wilanowska. Michał wstrzymał oddech, widząc, jak Eliza znika w tłumie ludzi. To miejsce go paraliżowało. Od czasów studiów nie miał potrzeby używać metra. Teraz każdy dźwięk wagonu, każdy zapach, każdy dotyk przypadkowego ramienia był dla niego jak cios w klatkę piersiową. Z każdą minutą czuł, jak rozpada się jego rzeczywistość. Migawki biura, ekrany, raporty, makiety zdawały się nagle dziecinne, oderwane od świata, który Eliza znała od podszewki. On, właściciel, wizjoner, strateg, nie miał pojęcia, jak wygląda prawdziwe życie ludzi, którym codziennie wydawał polecenia. Przyglądał się jej z innej perspektywy. Kobieta, która wydawała się kiedyś częścią tła, teraz stawała się główną postacią w nieznanej historii. Zauważył zmęczenie, które ukrywała, sposób, w jaki poprawiała pasek torby, nie chcąc, by spadła. Duma, cicha, nieskazitelna. Szła z podniesioną głową, choć w oczach mignęła mu nuta pośpiechu.
I coś jeszcze. Strach? Wysiedli na Pradze Północ. Michał nie znał tej części miasta. Zbyt ciemna, zbyt ciasna, zbyt prawdziwa. Zatrzymał się kilka kroków za nią, skrywając się w cieniu starej latarni. Eliza podeszła do niskiego budynku z odrapaną fasadą i otworzyła drzwi. Michał zamarł. Były lekko uchylone, dzięki czemu mógł zobaczyć wnętrze. Skromne, połamane meble. Ściany, które kiedyś były białe, teraz przybrały kolor przemilczanych spraw. I rysunki, dziecięce, kolorowe, przyklejone nad łóżkiem, okruchy nadziei. W ciszy domu usłyszał głos. Znajomy, łagodny. Nie martw się, Oliwier, lekarstwo niedługo przyjdzie, powiedziała Eliza, klękając przy łóżku. Z łóżka dobiegł ledwo słyszalny, słaby głos chłopca. Mamo, doktor Wiśniewski mówi, że tabletki przestają działać, zanim zadziałają. Michał odwrócił wzrok. Te słowa rozcięły go od środka. Słowa dziecka, które znało już rozczarowanie, lęk i bezsilność. A on? W jego świecie nie istniało za późno. Wszystko było planowane, kalkulowane, dostarczane. Nigdy nie brakowało, nigdy nie bolało. Ale tam, po drugiej stronie luksusu, nawet najmniejszy błąd mógł kosztować zbyt wiele. Spojrzał na torby, które Eliza niosła. Co tam było? Jedzenie, leki, środki czystości? Czy mogła zabrać coś z jego kuchni? Z apteczki, z magazynu? I jeśli tak, czy miał prawo ją osądzać? A może, i to pytanie było jak drzazga, może po raz pierwszy zrobiła coś, co miało sens? Myśli zaczęły się mnożyć. Ile jeszcze takich historii kryło się w cieniach jego własnego świata? Ilu ludzi mijanych codziennie niosło podobne ciężary? I on, Michał Kowalski, czy kiedykolwiek naprawdę widział drugiego człowieka? Zrobił krok wstecz, potem drugi. Nie mógł wejść. Nie teraz. Zbyt wiele myśli, zbyt wiele niewiadomych. Ale jedno wiedział na pewno. Tej nocy coś się zmieniło. Nie tylko w nim, w całym jego porządku, w systemie, który dotąd wydawał się niepodważalny. Usłyszał jeszcze, jak Eliza śpiewa cicho kołysankę. Głos drżał, ale był ciepły. I wtedy zrozumiał. To nie była ucieczka. To była walka. I właśnie wtedy, w tej chwili ciszy i napięcia, rozległo się ciche pukanie do drzwi budynku. Schody pod jego ciężarem skrzypiały z każdym krokiem, jakby osądzały każdy jego ruch. Michał wspinał się powoli, niemal wbrew sobie. Niosło go coś więcej niż ciekawość, nienazwana, cicha potrzeba zadośćuczynienia. Każdy trzask drewna pod jego stopami był jak powtórzenie słów, które usłyszał chwilę wcześniej. Mamo, doktor Wiśniewski mówi, że tabletki przestają działać, zanim zadziałają.
Klatka schodowa była ciasna, ściany zniszczone, pomalowane na kolor, który kiedyś miał być neutralny, a teraz jedynie skrywał ślady rąk i lat. Michał, przyzwyczajony do przestrzeni wygodnych i sterylnych, czuł, że z każdym piętrem coś w nim pęka. Gdy stanął przed drzwiami oznaczonymi numerem dziewięć, zawahał się. Serce biło szybciej. Nie był pewien, co powinien powiedzieć, ani jak powinien wyglądać. Maska, którą nosił na co dzień, mężczyzny sukcesu, kontrolującego rzeczywistość, nagle wydawała się groteskowa. Zapukał. Cisza po drugiej stronie trwała długo. Potem lekki szelest, krok, przesunięcie zamka. Drzwi uchyliły się ostrożnie, a za nimi pojawiła się Eliza. Jej twarz była napięta, jakby ktoś ukradł jej sen i oddał w kawałkach. Panie Kowalski, powiedziała cicho, bez powitania, bez uśmiechu. Czy pan mnie śledził? Nie miał siły kłamać. Nie wiedziałem, co mam zrobić, odpowiedział. Zobaczyłem panią i coś we mnie pękło. Eliza otworzyła drzwi szerzej. Za jej plecami widać było półmrok pokoju. Lampka przy łóżku rzucała żółte światło na ścianę pełną dziecięcych rysunków. Michał wszedł ostrożnie, jakby każdy jego krok mógł coś zniszczyć. Więc przyszedł pan zobaczyć, jak wygląda bieda? Spytała, stając przy kuchennym blacie. Jej głos był chłodny, ale w oczach iskrzyło coś innego. Wstyd? Wściekłość? Nie. Przyszedłem, bo nigdy nie zapytałem. O nic, a powinienem. Oparł się o ścianę. Ręce zsunęły się z kieszeni. Po tylu latach współpracy nie wiem o pani nic, a pani zna mnie lepiej niż ja sam. Przez chwilę panowała cisza. W tle słychać było cichy oddech dziecka. Eliza podeszła do małego stolika. Leżały tam dokumenty medyczne, kilka zużytych blistrów po lekach, rachunki. I rysunek. Rakieta lecąca ku czerwonej planecie, obok krzywo napisane Oliwier na Marsie. Musi pan zrozumieć jedno, powiedziała nagle. My nie mamy opcji. Nie wybieramy, czy coś ukraść, czy nie. Wybieramy między czekaniem a rozpadem. A pani kuchnia była jedyną drogą, żeby on mógł jeszcze śnić o przyszłości. Otworzyły się drzwi sypialni. W progu stanął chłopiec, drobny, blady, w zbyt dużej piżamie. W ręku trzymał mały szkicownik. Oczy miał szeroko otwarte, ale zmęczone. Michał przyklęknął, nie myśląc. Oliwierze, widziałem twój rysunek. Opowiesz mi o tej rakiecie? Chłopiec spojrzał najpierw na matkę, potem znów na Michała. Podszedł powoli, usiadł na podłodze. To statek badawczy, powiedział. Poleci na Marsa. Tam znajdziemy lekarstwo na wszystko. Będzie można wrócić i rozdawać je ludziom, bez płacenia, za darmo. Jego głos był cichy, ale pełen przekonania. Michał poczuł, że coś mu się zaciska w gardle. Po raz pierwszy od lat nie miał odpowiedzi.
Tylko cisza. Nie wiedziałem, szepnął. Nigdy nie pomyślałem, że ktoś może walczyć tak cicho, tak samotnie. Eliza odwróciła się, stała przy zlewie, dłonie zacisnęła na kubku, jej ramiona nie drżały, ale oczy zdradzały napięcie. Bo pan nie musiał wiedzieć. Wystarczyło, że miał pan dostęp. My mieliśmy tylko milczenie. I tak długo je wybierałem. Michał podniósł się, spojrzał na nią, na chłopca, na wszystko, czego nie widział. Przepraszam za to, że byłem obok i nic nie zrobiłem. To nie wystarczy, odpowiedziała Eliza cicho. Ale może jest pan tu pierwszy raz z właściwego powodu. Chłopiec wrócił do pokoju. Eliza odprowadziła go wzrokiem, a potem z wahaniem spojrzała z powrotem na Michała. Niech pan nie robi z siebie bohatera. Nie przyszliśmy tutaj, by ktoś nas zbawiał. Michał skinął głową. Nie chcę być bohaterem. Chcę wiedzieć, co naprawdę się liczy. Cisza między nimi była ciężka, ale nie pełna gniewu. Raczej pełna świadomości, że coś się otwiera, coś, czego jeszcze nie rozumieli. Gdy miał już odejść, z drugiego pokoju dobiegł dźwięk, urwany kaszel. Eliza szybko weszła do środka. Michał podążył za nią. Oliwier leżał bez sił, z twarzą przyciśniętą do poduszki. Michał instynktownie zbliżył się. Czy coś trzeba? Szpital, leki, pieniądze? Eliza spojrzała na niego ostro. Teraz? Chce pan wszystko naprawić pieniędzmi? Nie. Ale może pomóc mi zacząć. Usiadł na krześle. Patrzyli na siebie przez chwilę. Oboje już bez masek. Zegar na ścianie tykał równym rytmem, jakby odmierzał nowy czas, nową wersję ich historii. I wtedy po raz pierwszy Michał pomyślał, że może to nie on ma coś do zaoferowania, ale właśnie ma czego się nauczyć. A gdy opuścił mieszkanie, słysząc jeszcze słaby oddech dziecka i cichy szept Elizy, już dobrze, skarbie, już dobrze. Wiedział jedno. Następnego dnia wróci. I tym razem nie z pytaniami, lecz z odpowiedzialnością. I właśnie wtedy, wychodząc na klatkę schodową, zatrzymał się, bo po jego lewej stronie ktoś się poruszył w cieniu. Obcy mężczyzna. Obserwował drzwi mieszkania Nowaków. W dłoni trzymał telefon. Nie pasował do reszty budynku. Michał cofnął się o pół kroku. Zmarszczył brwi, próbując dostrzec jego twarz. Zanim zdążył zapytać, kim jest, mężczyzna odwrócił się i zniknął na schodach prowadzących w dół. Willa przy Parkowej siedemnaście w Konstancinie Jeziornie, przez lata azyl Michała Kowalskiego, tej nocy nie dawała spokoju.
Gdy przekroczył próg następnego poranka, przestrzeń wydawała się obca, surowa, jakby nie należała już do niego. Przedmioty, które zawsze symbolizowały prestiż i sukces, marmurowe blaty, chromowane uchwyty, bezszelestne drzwi, teraz miały w sobie coś sztucznego. Wszystko, co do tej pory stanowiło gwarancję porządku, przestało wystarczać. Wszedł do jadalni. Stół był już nakryty. Serwetki równo złożone, filiżanki z cienkiej porcelany czekały jak co rano. Ale Michał patrzył na nie bez apetytu. Spojrzenie utkwiło w postaci Elizy, która właśnie wchodziła do pomieszczenia z tacą. Dłoń trzymająca kawę lekko drżała. To nie umknęło jego uwadze. Jej ruchy, niegdyś automatyczne i spokojne, dziś były napięte, ostrożne, niemal obronne. Zanim usiadł, odezwał się, łamiąc tym samym jedno z najstarszych, niewypowiedzianych zasad w tej willi. Nie mówić więcej niż trzeba. Spóźniła się pani, powiedział cicho, nie z wyrzutem, ale z pytaniem, którego wcześniej nigdy by nie zadał. Czy wszystko w porządku? Eliza stanęła nieruchomo. Na ułamek sekundy straciła kontrolę nad twarzą. Mięśnie lekko się napięły, wzrok uciekł w bok. Tak, odpowiedziała, po czym dodała ciszej, to mój syn. Jutro mamy wizytę u doktora Wiśniewskiego. Będzie nowa seria badań i nowe recepty. W jego wnętrzu coś się poruszyło. Jeszcze kilka dni temu nie znał nazwiska Wiśniewski. Nie wiedział, że Eliza ma syna. Teraz każde jej słowo wywoływało reakcję. Nieracjonalną, nieanalityczną, lecz czysto ludzką. Proszę dać mi znać, jeśli czegoś potrzeba, powiedział. Czegokolwiek. Eliza skinęła głową, ale nie odpowiedziała. Uśmiechnęła się. Nie z wdzięcznością, lecz z czymś, co przypominało powściągliwą obawę. Jakby nie wiedziała, czy ten świat dopuszcza emocje. Podczas telekonferencji zarządu Michał siedział w skórzanym fotelu z dłońmi splecionymi pod brodą, ale myśli nie nadążały za słowami płynącymi z głośników. Slajdy z danymi, kolejne wykresy, opinie współpracowników. Wszystko zlewało się w jednostajny szum. Spojrzenia niektórych uczestników, wcześniej pełne szacunku lub obojętności, dziś wydawały się podejrzliwe, jakby dostrzegli coś, czego dotąd nie było. Laura, jego córka, odezwała się z wyraźnym napięciem. Tato, znowu mnie nie słyszysz. Musimy omówić przejęcie spółki w Gdańsku. Decyzja miała być dziś. Odsunę to. Michał przerwał jej beznamiętnym tonem. Zostawmy to na później. Zapadła cisza. Na ekranie zobaczył, jak twarz Laury zmienia się w sekundzie. Zaskoczenie, niedowierzanie, gniew. A może coś jeszcze. Cień lęku, że ojciec, którego znała, powoli się oddala, zmienia. Rozłączył się bez słowa wyjaśnienia. Wieczorem stał przed wejściem do przychodni przy alei Jana Pawła drugiego.
Tym razem nie w ukryciu, nie zza szyby samochodu. Wysiadł, zamknął drzwi i poszedł za Elizą, która trzymała Oliwiera za rękę. Chłopiec był spokojny, ale jego krok był powolny, jakby każdy ruch odbierał mu siły. W środku Michał usiadł w kącie poczekalni, obserwując. Eliza rozmawiała z rejestratorką. Jej głos był uprzejmy, ale zmęczony. Czy mogłabym rozłożyć płatność za leki? Tylko na dwie raty. Pierwszą wpłacę dziś. Kobieta za ladą spojrzała bez większego zainteresowania na ekran monitora. To nie zależy ode mnie. Proszę poczekać na kierownika. Michał wstał i podszedł bez słowa. Pozwoli pani, że załatwię to osobiście. Eliza odwróciła się. Jej twarz stwardniała, ale w oczach pojawiła się iskra niepewności. Nie protestowała, nie dziękowała od razu. Przez chwilę patrzyła na niego, jakby próbowała zdecydować, czy jego gest jest czymś prawdziwym, czy tylko kolejną formą kontroli. Po wszystkim wracali do samochodu w milczeniu. Oliwier zasnął na tylnym siedzeniu. Eliza zapięła pas, spojrzała przez okno. Dopiero wtedy wyszeptała. Dziękuję, panie Michał. Nie odpowiedział, ale w jego wnętrzu coś zadrgało. To nie była zwykła wdzięczność. To było coś więcej. Uznanie. Świadomość, że przekroczył próg jej świata i nie został odrzucony. Kiedy odprowadzał ich pod blok, gdzie mieszkali, zatrzymał się na parkingu. Eliza otworzyła drzwi, a Michał jeszcze przez chwilę patrzył na nią, jakby chciał coś powiedzieć. Ale słowa zostały w gardle. Wysiadła bez pośpiechu, wzięła syna na ręce. Michał wysiadł z auta i wyjął z bagażnika torbę, którą wcześniej tam włożył. Podał jej bez słowa. Spojrzała na niego. Co to jest? Tylko parę rzeczy, które mogą się przydać. Nie sprawdzała. Skinęła głową. Dobranoc. Nie był pewien, dlaczego te dwa sylaby wybrzmiały tak mocno. Wsiadł z powrotem do samochodu, ale nie odjechał od razu. Czekał. Obserwował ich, jak wchodzą po schodach. I dopiero wtedy ruszył. Nie wiedział, że tamtej nocy, po powrocie do willi, znajdzie na swoim biurku kopertę bez nadawcy. W środku jedno zdjęcie. Eliza i Oliwier. Ujęcie sprzed przychodni. Zrobione z ukrycia. Na odwrocie napisanym odręcznie: zaczynasz przeszkadzać. I właśnie w tej chwili, siedząc w fotelu ze zdjęciem w dłoni, Michał zrozumiał, że coś znacznie większego zaczęło się kruszyć. Michał nie spał tej nocy. Zdjęcie w kopercie spłonęło w kominku, ale nie w jego pamięci. Cisza, która zapadła po tym geście, była inna niż wcześniej. Nie wynikała z ignorancji, lecz z decyzji.
Tamten człowiek z klatki schodowej zniknął, ale nie lęk. Jednak lęk przestał być paraliżujący. Przekształcił się w działanie. Dzień operacji nadszedł szybko, bez zapowiedzi i bez łaski. Michał pojawił się wcześniej, już przed pierwszą zmianą. Czekał przed blokiem Elizy, nie w swoim luksusowym aucie, lecz pod drzwiami, z termosami w dłoniach i bagażem, który sam spakował. Książki, koc, rzeczy na zmianę dla niej i chłopca. Kiedy Eliza otworzyła, przez dłuższą chwilę patrzyła na niego bez słowa, jakby próbowała odróżnić jawę od wyobrażenia. Nie musiał pan... Wiem. Michał podał jej termos. Ale chciałem i będę chciał dalej. Nie odpowiedziała. Wzięła kubek, jakby był cięższy niż wyglądał. Oliwier stał tuż za nią, blady, ale uśmiechnięty. Miał na sobie czapkę z naszytym herbem NASA. Gotowy, komandorze? Spytał Michał, kucając przy chłopcu. Zawsze, ale tylko jeśli pani Eliza też leci. To warunek przyjęty. W szpitalu panowała nerwowa, ściszona energia. Dzieci płakały, matki próbowały ukryć łzy, ojcowie z napiętymi twarzami wpatrywali się w zegarki. Michał usiadł obok Elizy. Jej dłonie były splecione tak mocno, że aż zbielały. Zaraz to będzie za nami, powiedział cicho. Pan tak mówi, jakby to było nic. Nie mówię, że nic, mówię, że nie jesteście już w tym sami. Operacja trwała ponad trzy godziny. Michał przez cały ten czas nie odszedł ani na chwilę. Eliza milczała. Nie pytała, dlaczego to robi. Już nie musiała. W końcu drzwi się otworzyły. Pielęgniarka wyszła szybkim krokiem. Zatrzymała się przy nich, zdjęła maskę. Operacja zakończona pomyślnie. Reaguje na bodźce. Niedługo się obudzi. Eliza oparła czoło o ścianę i wydała z siebie dźwięk. Nie był to płacz, raczej wydech ulgi, który przecinał lata napięcia. Michał nie mówił nic. Siedział obok niej, czując, jak w jego wnętrzu coś topnieje. Kilka godzin później Oliwier leżał już przytomny, choć zmęczony. Otworzył oczy powoli i uśmiechnął się, dostrzegając Michała. Pan Michał obiecał książkę o gwiazdach, szepnął głosem ledwie słyszalnym, ale pełnym dumy. Michał uklęknął przy łóżku, dotknął chłopięcej dłoni i pochylił się. Mówiłem, że zabiorę cię wszędzie, ale najpierw zabiorę cię daleko myślami. Książka już czeka w domu, a potem zobaczymy, czy nie dasz rady polecieć naprawdę. Eliza siedziała w rogu, ręce skrzyżowane na piersi. Słuchała ich z odległości, ale każde słowo docierało do niej głęboko. W końcu odezwała się cicho. Dlaczego to robisz? Michał nie odpowiedział od razu. Wstał, spojrzał na nią uważnie, nie jak szef na podwładną, ale jak człowiek na człowieka.
Bo kiedy widzę siłę, dobroć i odwagę w czyichś oczach, nie umiem odwrócić wzroku. Nauczyłaś mnie, że prawdziwa władza nie polega na rozkazach, tylko na odpowiedzialności. A ja nigdy wcześniej nie byłem odpowiedzialny. Teraz chcę być. Milczeli przez chwilę. Oliwier znów przymknął oczy. Michał położył rękę na ramieniu Elizy. Była spięta, ale nie cofnęła się. Nie wiem, dokąd to nas zaprowadzi, powiedziała, ale nie chcę już wracać do świata, w którym trzeba milczeć. To nie wracaj. Idziemy dalej razem. W następnych tygodniach Michał pojawiał się częściej. Już nie jako gość, nie jako właściciel. Zabierał Oliwiera na obserwację nieba, na zajęcia z robotyki, do planetarium. Rozmawiał z Elizą wieczorami o książkach, o przyszłości, o wszystkim, co kiedyś uważał za zbędne. Jego firma nadal istniała, ale już nie była jego centrum. Któregoś wieczoru, wiele miesięcy później, siedzieli razem na wzgórzu za Warszawą, patrząc w gwiazdy. Oliwier wskazywał konstelacje. Eliza tuliła się do Michała, a on po raz pierwszy czuł spokój, który nie wymagał żadnych zabezpieczeń. Najpierw Mars, mruknął Oliwier, potem cały wszechświat. Michał uśmiechnął się i skinął głową. A potem? Potem wrócimy i naprawimy Ziemię. Zaczęliśmy już, odpowiedział Michał. Od siebie. W tej chwili wiedzieli wszyscy troje, że nie są już tylko historią, która mogła się nie wydarzyć. Byli rodziną, choć nikt z nich nie wypowiedział tego słowa. I choć przyszłość miała swoje ciemne zakątki, tej nocy, pod gwiazdami, wszystko było możliwe.